I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gonna be alright.
Yo, hell yeah, dirty bass. Ghetto girl, you drive me crazy. Hell yeah, dirty bass. Yo, this beat make me go wild. This drink make me fall down. I party hard like carnival. Let's burn this mother down. This bass make me go eight. These girls Cirque du Soleil. Yo, that's hella cake with a Cali shake. I got dough, who's down to bake? Yeah.
Oh, oh, my dirty bass. Like that, I can work that back. Let me get that. Get your ass on the floor. Oh, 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 my dirty bass. That small, I can break that off. Let me get that. Get your ass on the floor. I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gonna be alright. I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we.
No tak, druga, że tak powiem, nasza przegrana.
Jednego z kierowników prosimy o dostarczenie protokołu.
No powiem tak, no zagraliśmy bardzo słabo w obronie przede wszystkim. No i dużo też niewykorzystanych sytuacji, na przykład przeze mnie.
Panie Jacku, mamy protokół?
Musimy poprawić grę w następnym meczu, no bo tak nie możemy grać. Taki wynik to jest masakra po prostu. Skuteczność niby jest, no ale jak widać mogłem strzelić to jeszcze parę bramek, parę razy urwałem się obrońcy, co prawda, no ale się nie udało.
Mam nadzieję, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej. Ten pierwszy mecz był takim wypadkiem przy pracy. Myślę, że już będzie coraz lepiej. Tak jak już powiedziałem, że chłopaki niektórzy nie grali czas na hali, z meczu na mecz wchodzą w ten rytm i myślę, że skuteczność będzie jeszcze lepsza.
I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gonna be alright. I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gonna be alright.
No, myślę, że wynik akurat sprawiedliwy w tym meczu. Obie drużyny miały tam sporo okazji. My też mieliśmy w końcówce swoją. No i przeciwnicy dobrze zagrali. Wierzymy w pierwszą czwórkę, żeby w play-offach grać. Pierwsze cztery lokaty.
Like you living your life. Like you living your life.
I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life, I know that we gon' be alright. I know that we gon' be alright.
Dzisiaj się udało, aczkolwiek gra dalej pozostawia dużo do życzenia. Co prawda dzisiaj kierownika brakło, być może to był ten powód wysokie zwycięstwo. Dzisiaj można powiedzieć od stanu 3-3 udało się zdobyć dwie bramki. Bielany chciały wyrównać. Pojechaliśmy raz kontrą, drugi raz kontrą, no i skończyło się wysokim zwycięstwem. Aczkolwiek wcale tak nie musiało być.
Freaky boys around the world. See you guys together. Milano, Belgrade, Chicago.